Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro najmniej chmur na północy kraju, w innych miejscach deszczowo. Na Lubelszczyźnie burze, w górach opady śniegu od 13 do 21 stopni. Zaczynamy Teleexpress w sobotę 30 maja. Na ulicy bez maseczki, w sklepach, restauracjach i kościołach bez limitu osób. Dziś pierwszy dzień czwartego etapu znoszenia obostrzeń związanych z epidemią koronawirusa. Ministerstwo Zdrowia apeluje, dwumetrowy dystans nadal obowiązuje. Wielkim impulsem dla gospodarki mają być wielkie inwestycje. Jedna z nich, przekop Mierzei Wiślanej, jest w kolejnej fazie realizacji. Na terenie budowy był prezydent Andrzej Duda. Mieszkaniec Domu Pomocy Społecznej w Kaliszu ponownie zakaził się koronawirusem. Mężczyzna trafił do szpitala jednoimiennego w Wolicy. Prezydent USA Donald Trump oświadczył, że Stany Zjednoczone zrywają relacje ze Światową Organizacją Zdrowia. To reakcja na działania WHO dotyczące pandemii koronawirusa. Za chwilę powiemy, czym zaskoczyli Anglików jamajscy bobsleiści, ale to nie wszystko w programie. Teraz o tym, jak Mysi Królik Rysia uratował. Pracownicy Ośrodka Rehabilitacji Dzikich Zwierząt Mysi Królik w Bielsku Białej pomogli postawić na nogi młodego, osieroconego Rysia i właśnie wypuścili go na wolność. Powiedzieć, że był pisarzem, to zdecydowanie za mało. Był uważnym obserwatorem świata. Swoje spostrzeżenia przelewał na papier i właśnie tym zaskarbił sobie sympatię czytelników. Nie żyje Jerzy Pilch, miał 67 lat. Wreszcie wróciła PKO BP Ekstraklasa. W zakończonym niedawno meczu w Łodzi ŁKS przegrał z Górnikiem 0-1. Punktami na otwarcie 27. kolejki Śląsk podzielił się z Rakowem. W Teleexpressie pora na część muzyczną. Jak zwykle w soboty Marek Sierocki zaprezentuje przegląd list przebojów. Są wesołe, ciekawskie, lubią ludzi, są cierpliwe, wytrzymałe, nawet 200 kg poniosą na grzbiecie. Konie huculskie mają same zalety. Na koniec owoc z przesłaniem, proszę bardzo, na pochybel pogodzie, wirusom i smutkom. Nawet truskawka wieszczy, że będzie dobrze. <laughs> Tak optymistycznie kończymy Teleexpress. Za chwilę Teleexpress Ekstra, a jutro Rafał Patyra. Do widzenia. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy Teleexpress Ekstra, a w nim na początek ważne informacje wakacyjne. Bezpieczny wypoczynek dla dzieci i młodzieży. Ministerstwo Edukacji Narodowej opublikowało wytyczne dotyczące organizacji letnich kolonii i obozów. Do sezonu wakacyjnego przygotowują się największe polskie atrakcje. Można już zwiedzać dwie podziemne trasy w Sztolni Królowa Luiza w Zabrzu. 8 czerwca otwiera się dla turystów kopalnia soli w Wieliczce i to właśnie tam w ostatnich dniach działy się rzeczy niezwykłe. Po 9 latach przerwy w samodzielnym realizowaniu tego typu misji Amerykanie podejmą dziś następną próbę wystrzelenia rakiety kosmicznej z załogową kapsułą. O tym, jak wygląda najnowocześniejszy lot na orbitę, w przedziale naukowym opowie dr Tomasz Rożek.
Za mundurem panny sznurem, a razem z nimi również ich portfele. Z takiego założenia wyszło dwóch obywateli Nigerii, którzy podszywając się pod amerykańskich wojskowych wyłudzali pieniądze od kobiet poznanych na portalach randkowych. Mają nosy jak Rudolf, wielkie buty, kolorowe włosy i ogromne poczucie humoru, a jednocześnie leczą. I choć Dzień Dziecka według kalendarza dopiero za 2 dni, to doktorzy klauni z Białegostoku i Bydgoszczy już spotkali się z najmłodszymi pacjentami, mimo zakazu odwiedzin. Ale spokojnie, zrobili to legalnie. Za chwilę pokażemy, jak głęboko ułożyła się mozaika z III wieku naszej ery, a co jeszcze w programie sprawdźmy właśnie teraz. Od dawna ma je na oku. Jego wieloletnie badania pozwalają określić, ile tychże tajemniczych drapieżników jest w regionie. O tym, ile zamieszkuje świętokrzyskie lasy wilków, wie ich tropiciel. Prognoza pogody teraz. Sprawdźmy w Drewnie. Winnica z niespodzianką we włoskiej prowincji Verona. Metr pod ziemią, na której uprawiana jest winorośl, odkryto archeologiczną sensację. Mozaikę podłogową i fundamenty rzymskiej willi, pochodzące prawdopodobnie z III wieku naszej ery. Od meczu Sewilli z Betisem wznowione zostaną 11 czerwca rozgrywki hiszpańskiej Ekstraklasy w Serbii. Sezon zakończy się 20 czerwca, ale już mistrz kraju jest znany. A u nas część muzyczna i w niej, jak w każdą sobotę, miks przebojów przygotowany przez redakcję muzyczną, czyli Marka Sierockiego i Michała Michalika. Dziś nasi koledzy wzięli na warsztat hity The Weeknda. Kanadyjski wokalista od 6 lat regularnie wprowadza piosenki do czołówek list przebojów na całym świecie. Oto 4 jego hity. Zapraszam. The Weeknd zakończył sobotę z Teleexpressem. Na niedzielę zapraszam w imieniu Rafała Patyra, a teraz serwis i Bartłomiej Graczak. Do widzenia.